Anna Więckiewicz, witam i zapraszam na serwis informacyjny. W dzisiejszym wydaniu m.in. prezydent Stankowiak przyjacielem seniorów, NarodoweCzytanie, Święto Plonów w Owidzu. We wtorek 10 września marszałek województwa pomorskiego wręczył statuetki zwycięzcom konkursu Pomorskie dla Seniora. W kategorii Przyjaciel Seniorów wyróżnienie odebrał prezydent Starogardu Gdańskiego Janusz Stankowiak. Natomiast tytuł Pracodawca Przyjazny Seniorom trafił do starogardzkiego przedsiębiorcy, właściciela firmy Polmet, Henryka Kindera. Uroczystość odbyła się w sali Urzędu Marszałkowskiego imienia Lecha Bądkowskiego. 7 września odbył się finał tegorocznej edycji Narodowego Czytania. Tym razem cała Polska czytała jedno z najważniejszych dzieł Juliusza Słowackiego, Kordiana. Dzień wcześniej uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego w Starogardzie Gdańskim mieli okazję wysłuchać fragmentów tego utworu w wyjątkowych wykonaniach. W młodego Kordiana z pierwszej sceny dramatu wcielił się prezydent miasta Janusz Stankowiak.
Zabił się. Młody. Zrazu jakaś trwoga kładła mi w usta potępienie czynu. Była to dla mnie posępna przestroga, abym wnet gasił myśli zapalone. Dziś gardzę głupią ostrożnością gminu. Gardzę przestrogą, zapalam się, płonę, jak kwiat liściami w niebo otwartemi. Chwytam powietrze, pożeram wrażenia, myśl Boga stworów wyczytuję ziemi i głazę tam o iskrę płomienia.
Myślę, że była to piękna lekcja dla młodzieży. Dzisiaj mieli taką możliwość zobaczyć Państwa w innej roli, a także dzisiaj zrealizowaliśmy nasze sztandarowe hasło: nigdy nie będziesz szedł sam. Więc także Narodowe Czytanie, gdzie honorowy patronat ma para prezydencka, byliście Państwo z nami. Bardzo Państwu za to dziękuję i liczę na to, że w tym nowym roku szkolnym, który zaczynamy, będziecie dalej z nami. Życzę więc Państwu dużo satysfakcji w towarzyszeniu naszej wspaniałej młodzieży. Dziękuję bardzo i wszystkiego dobrego.
Organizacja dożynek wojewódzkich, której w tym roku podjęły się gmina Starogard Gdański i powiat starogardzki, to wielkie wyróżnienie. Najważniejsze święto polskiej wsi odbyło się w Grodzisku Owidz. Przyciągnęło mnóstwo mieszkańców z całego Pomorza. Organizatorzy przygotowali wiele atrakcji. Wśród uczestników tego święta byli również włodarze naszego miasta.
Prezydent Starogardu Janusz Stankowiak, jego zastępca Maciej Kalinowski i przewodnicząca Rady Miasta Anna Benert wspólnie z władzami gminy i powiatu oraz marszałkiem województwa pomorskiego Mieczysławem Strukiem podziękowali rolnikom, sadownikom, działkowcom i pszczelarzom za ich trudną pracę i uczestniczyli w dożynkowej mszy świętej. Taniec towarzyski, dart, nordic walking, rzut piłką do kosza, kręgle, picie wody na czas to tylko niektóre z konkurencji, w których w minioną sobotę udział wzięli uczestnicy 19. edycji Powiatowej Spartakiady Sportowej skierowanej do emerytów, rencistów oraz osób z niepełnosprawnościami. Wydarzenie odbyło się na Stadionie Miejskim. W otwarciu zawodów udział wzięli m.in. prezydent miasta Janusz Stankowiak, zastępca prezydenta do spraw społecznych Maciej Kalinowski, poseł na Sejm RP Patryk Gabriel oraz starosta starogardzka Wioletta Strzemkowska-Konkolewska. Święto Straży Gminnych obchodzone jest 29 sierpnia. Starogardzcy strażnicy i pracownicy Straży Miejskiej w naszym mieście świętowali 6 września. Spotkanie było okazją do podziękowań, podsumowań i rozmów o planach na przyszłość. W drugiej części serwisu nabór projektów do 9. edycji budżetu obywatelskiego, laureaci konkursu Zielony Starogard, Dzieciństwo bez przemocy. Trwa nabór projektów do 9. edycji Starogardzkiego Budżetu Obywatelskiego. Mogą Państwo składać projekty, które zmienią nasze miasto. Pula środków w tegorocznej edycji wynosi 500 tysięcy złotych. Na wnioski czekamy do 23 września.
To już 9. edycja budżetu obywatelskiego w naszym mieście. Przez te lata zrealizowaliśmy wiele waszych pomysłów. To dzięki waszej aktywności powstały m.in. takie place zabaw, boiska, rolkowiska czy siłownie pod chmurką. Wasze najbliższe otoczenie też może się zmienić. Dlatego gorąco zapraszam do udziału w tegorocznym budżecie obywatelskim. Do wykorzystania macie 500 000 złotych. Na wasze pomysły czekamy do 23 września. Skorzystajcie z tego.
6 września poznaliśmy laureatów konkursu Zielony Starogard 2024. Jego organizatorem, jak co roku, był prezydent miasta Janusz Stankowiak oraz Kolegium Prezesów Rodzinnych Ogródków Działkowych w Starogardzie Gdańskim. Spotkanie odbyło się na terenie Rody Neptun, gdzie działkowcy obchodzili również Święto Plonu.
Bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie mnie na tą niezwykłą uroczystość, jaką jest Święto Plonów. To zawsze dla mnie jest zaszczyt i olbrzymia przyjemność patrzeć na Państwa twarze, na których widać olbrzymią satysfakcję z tego, jak miło i właściwie praktycznie spędzacie czas na swoich ogrodach. Muszę dodać, że to nie jest tylko Wasza satysfakcja, ale to jest również satysfakcja wszystkich mieszkańców Starogardu Gdańskiego, ponieważ stanowicie naturalne płuca naszego miasta. 14 ogrodów na terenie Starogardu Gdańskiego to niezwykle ważna pomoc w tym, aby nasze środowisko było lepsze, przyjaźniejsze, no i przede wszystkim czystsze. I chciałbym tutaj nawiązać do pewnej kwestii, która jest poruszana i którą poruszam podczas innych spotkań w innych ogrodach. Szanowni Państwo, jak śledzicie te wszystkie informacje medialne, które zahaczają o temat ogrodów i mówią o tym, że być może są zakusy na to, aby te ogrody odbierać tam, gdzie to jest wygodne, gdzie to jest może nawet korzystne dla samorządów. To muszę Państwu powiedzieć, że w Starogardzie, póki oczywiście będzie ten samorząd, który trwać będzie do 2029 roku, nie ma w ogóle mowy o przymiarkach do takich zakus, do takich działań, żeby zniszczyć ogrody, rodzinne ogrody działkowe na terenie naszego miasta. I szanowni Państwo, możecie być pewni, że będę pierwszy, który będzie z wami zwał, jeżeli ktoś z wami stał, jeżeli ktoś przyjdzie z takim pomysłem i będzie chciał odebrać to, co tutaj jest najpiękniejsze. Przyroda, spokój, relaks i wasze szczęście. Czego wam życzę. Wszystkiego najlepszego.
Do konkursu wpłynęło 18 zgłoszeń i to na ich podstawie komisja konkursowa przeprowadziła wizytację balkonów i ogrodów. W kategorii Najpiękniejsza działka Rody nagrody zdobyli Kazimierz i Kazimiera Nowy, drugie Kazimierz Petka, a trzecie Iwona Pawlisz. W kategorii Najpiękniejszy przydomowy ogród zwyciężyła wspólnota mieszkaniowa przy ulicy Iwaszkiewicza. Miejsce drugie zajęła Anna Richter, a trzecie Ewa Połom. Dyplomy i medale dla zasłużonych działkowców wręczał również prezes Bogdan Grzela. Zastępca prezydenta miasta Tadeusz Błęcki otrzymał za szczególne zasługi dla rozwoju ogrodnictwa działkowego w naszym mieście medal Benemeritus, co oznacza dobrze zasłużony.
8 października w Sejmie odbędzie się inauguracja kampanii pod nazwą Dzieciństwo bez przemocy. Jest ona wyrazem sprzeciwu wobec krzywdzenia dzieci w Polsce i promuje rozwiązania sprzyjające dobremu dzieciństwu. 5 września w Urzędzie Miasta odbyło się spotkanie przedstawicielek jednostek organizacyjnych podległych Gminie Miejskiej Starogard Gdański. Jego celem było przedstawienie głównych założeń kampanii, której gmina jest partnerem. Akcję lokalnie koordynuje Centrum Pomocy Dzieciom Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę. Na spotkaniu przedstawicielki Kamila Zawionka i Aurelia Jankowska przedstawiły główne założenia kampanii oraz zaplanowane działania. Plac targowy opustoszał, a to znaczy, że rozpoczęła się budowa zadaszenia targowiska miejskiego. To kolejna ważna inwestycja w Starogardzie, której celem jest poprawa warunków pracy i bezpieczeństwa starogardzkich kupców. Budowa potrwa do połowy przyszłego roku. Puste targowisko nie oznacza jednak, że nie można robić tam zakupów. Lokalni sprzedawcy powoli organizują swoje stragany w sąsiedztwie budowy na parkingu przy centrum handlowym Kupiec i za marketem Carrefour. Grupa nieformalna Pozytywnie Aktywni, Środowiskowy Dom Samopomocy w Starogardzie oraz Ośrodek Sportu i Rekreacji organizują czwarte zawody rekreacyjno-sportowe wózkowo-sportowo dla osób poruszających się na wózkach inwalidzkich. Odbędą się 12 września na terenie OSiR-u w godzinach 10-14. Wydarzenie objęte honorowym patronatem prezydenta miasta Janusza Stankowiaka. Zachęcamy do kibicowania. Dyrektor Muzeum Ziemi Kociewskiej dr Mariusz Brodnicki zaprasza na wystawę pod tytułem Adam Haras – Malarstwo, grafika. Odbędzie się 13 września o godzinie 17 w Ratuszu Miejskim. Ośrodek Sportu i Rekreacji w dniach 16-22 września zaprasza na Europejski Tydzień Mobilności w Starogardzie Gdańskim. Tegoroczny temat akcji to współdzielenie przestrzeni publicznej, którą promuje hasło Przesiadaj się i jedź. To świetna okazja, aby wspólnie zadbać o środowisko, zdrowie i naszą wspólną przestrzeń. W tym czasie czeka na Was mnóstwo atrakcji. Szczegóły na plakacie organizatora. Starogardzkie Centrum Kultury do 4 listopada przyjmuje zgłoszenia chętnych artystów i zespołów, którzy 16 listopada zaprezentują się na scenie Kina Sokół podczas 31. Nocy Bardów imienia Ryszarda Rebelki. Zgłoszenia prosimy wysyłać na adres e-mail widoczny na ekranie.
Po zaciętym i wyrównanym meczu szóstej kolejki klub piłkarski Starogard Gdański 7 września remisuje ze Stolemem Gniewino wynikiem 0-0, zdobywając jeden punkt w tabeli. Kolejne spotkanie już tę sobotę o godzinie 16 na naszym boisku. KP Starogard zmierzy się z drużyną Pogoń Lębork. 6 września Kociewskie Diabły wygrywają domowy sparing z drużyną Astoria Bydgoszcz wynikiem 85-74. Sezon zasadniczy zbliża się wielkimi krokami. O planach związanych z drużyną oraz możliwości zakupu karnetów opowiedzą trener Jacek Winnicki i prezes klubu Jarosław Drewa.
Witam serdecznie kibiców Kociewskich Diabłów. Chciałem skorzystać z okazji, przekazać kilka informacji dotyczących zespołu. Jesteśmy w trakcie okresu przygotowawczego, rozegraliśmy już kilka spotkań sparingowych. Jesteśmy na etapie budowania zespołu, budowania systemu gry w ataku, w obronie. Staramy się zbudować chemię w zespole, tak żeby ten zespół i wszyscy ci zawodnicy dobrze się tutaj czuli. Wydaje mi się, że jesteśmy na dobrej drodze. Momentami gramy naprawdę niezłą koszykówkę, także jeszcze kilka sparingów przed nami. Za 3 tygodnie startuje liga i mam nadzieję, że w tym momencie będziemy już gotowi. Ja ze swojej strony chciałem zaprosić kibiców zarówno na te mecze sparingowe, które się odbędą 20, 19 i 20 września, jak i oczywiście później na wszystkie mecze ligowe. Liczę na wasz doping i ja ze swojej strony zrobię wszystko, żeby zawodnicy tak grali, żeby kibice Kociewskich Diabłów byli z nas zadowoleni, dumni i żeby chętnie przychodzili na nasze spotkania.
Ale jesteśmy już po kilku rozegranych sparingach. W ostatni piątek udało nam się pokonać drużynę z Bydgoszczy. Rozegraliśmy też dwa sparingi z drużynami z Ekstraklasy. Myślę, że możemy z optymizmem podchodzić do najbliższych rozgrywek, ponieważ drużyna zaprezentowała się całkiem, całkiem dobrze. Natomiast wiadomo, jest to dopiero połowa przygotowań i jeszcze wiele pracy przed drużyną. Natomiast wierzymy, że będzie to dobry sezon. Liczymy oczywiście na wsparcie kociewskich fanów, którzy zawsze w licznym gronie z najwyższą frekwencją w pierwszej lidze dopingują naszą drużynę, więc już nie możemy doczekać się startu rozgrywek. Oczywiście mamy przygotowanych kilka niespodzianek dla naszych kibiców, ale to dopiero okaże się podczas pierwszego meczu, który odbędzie się w naszej hali 28 września o godzinie 15 z drużyną Tychów. Natomiast tydzień wcześniej mieliśmy rozegrać turniej coroczny o Puchar Prezydenta Miasta Starogard Gdański, natomiast w ostatnim momencie wycofała się jedna z drużyn i niestety format turnieju będzie nieco inny i rozegramy dwa mecze. W pierwszym meczu w piątek 20 września zagramy z drużyną z Inowrocławia, natomiast w sobotę O godzinie 17 rozegramy mecz z drużyną z Pelplina, więc nasi kibice jeszcze przed rozpoczęciem rozgrywek dwukrotnie będą mogli zobaczyć swoich ulubieńców w akcji. Oczywiście zachęcamy wszystkich kibiców do dopingu, do wspierania naszej drużyny. Karnety cały czas są w sprzedaży, więc zapraszamy albo do biura klubu, albo na stronę Empik, gdzie znajdą Państwo informacje na temat, jak kupić karnet. Jest to bardzo, bardzo prosta, nieskomplikowana procedura, więc jeśli tylko macie ochotę, to zapraszam również do biura klubu, gdzie chętnie pomożemy tą procedurę przejść. Już dzisiaj ruszyliśmy ze sprzedażą też biletów na te sparingi, które odbędą się tydzień przed rozpoczęciem sezonu. Oczywiście karnetowicze mają wstęp darmowy na to wydarzenie. No i miejmy nadzieję, że to będzie taki początek i dobra zapowiedź naszej drużyny, która już będzie mogła się pokazać i miejmy nadzieję, że przyniesie wiele, wiele pozytywnych emocji w nadchodzącym sezonie 24-25.
W sobotę 7 września zawodnicy klubu karate Shuto Starogard Gdański rozpoczęli sezon startowy, biorąc udział w turnieju w Chorwacji. Dwóch z nich wróciło z medalami, pozostali pomimo braku miejsc na podium zdobyli cenne doświadczenie, które na pewno zaowocuje w kolejnych startach. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.